Także siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj taka nietypowa akcja. Wywożenie gałęzi z działki. Zetor 6341 w akcji wraz z Ursusem 1012 Turbo. Załadunek trolem na przyczepę. To jest bodajże Autosan 732, czy jakoś tak, nie pamiętam konkretnego modelu. Pokażę Wam zaraz z zewnątrz, jak to wygląda. Idzie wszystko dość sprawnie. Jak możecie zauważyć, zaraz będziecie widzieć. Około tam 7 kursów zrobiłem, jeszcze dość sporo zostało. Tutaj takie gromadki. Tutaj troszkę jest do uporządkowania, ale wszystko jest do opanowania jak najbardziej. O, możecie zobaczyć, jak sprawa wygląda. Tak wygląda zestaw z zewnątrz. Ja jestem operatorem tutaj Ursusa 1012. Wujek ładuje trolem wraz z Zetorem.
Załadunek, jak widzicie, idzie w miarę sprawnie. Troll, jak widzicie, wysłużony, ale daje radę. Bardzo dobry sprzęt. Do tego przyczepa wywrotka. Zaraz wam pokażę za chwilkę przejazd oraz jak ona wywraca, bo ona jest troszkę przerobiona, żeby wyżej jeszcze podnosiła. Także jedziemy zawieźć pełną przyczepę gałęzi na inną działkę. Trójeczka. Żółw zając w pełni sprawny, co powiedzmy sobie szczerze rzadko się zdarza w tych ciągnikach. Tego vloga, powiem wam szczerze, bardziej traktujcie jako też wideorelacja jakaś i poniekąd poradnik, bo jakby komuś kiedyś przyszło właśnie czymś podobnym się zająć, to śmiało mogę polecić ten sposób wywożenia akurat. Przyczepa wywrotka, do tego troll bądź cyklop i nie ma nic lepszego. Chyba że ktoś ma krokodyla bądź ładowarkę z krokodylem, no to jeszcze lepsze rozwiązanie.
Trójeczka. Włączamy żółwia. Powolutku sobie wjeżdżamy, bo tu dość spore dziury są na tej działce. Wagi to można powiedzieć nie ma żadnej, akurat ten materiał. Zredukuję sobie na dwójeczkę na żółwiu. Powolutku podjechać pomału. Musimy otworzyć burtę teraz. Tylnia jest cały czas otwarta, bo szkoda sobie czasu tracić na otwieranie tylniej. Także otwieramy tutaj. Wracamy do ciągnika, może tędy. No i kiprujemy. Wolne obroty, bez żadnego problemu. Ciągnik podnosi, pompa w miarę jeszcze, w miarę dobra. Nie ma żadnego problemu, że trzeba tam gazować, czy jak tam niektórzy, że tak powiem, gaz do odcięcia i wtedy dopiero coś się rusza. Przyczepa na dwóch siłownikach. Mamy podniesioną. Drugi bieg na zającu, ręczny. I zawracamy i wszystko ładnie nam zlatuje. Tam tutaj jakaś nieliczna została, co po prostu się uwiesiła na borcie, ale to zaraz to ściągniemy. Jedna i druga. Przyczepa, jak sami widzicie, dwa siłowniki. Zabudowa ma już trochę że tak powiem, do życzenia, do zrobienia. Ale sama przyczepa jest, ramy obydwie w pełni zdrowe.
Idziemy, zamkniemy burtę i jedziemy z powrotem. Zabezpieczenie, chociaż tak, żeby było. Tutaj jest, mam około ile tam 100-200 metrów, także nawet jeśli by się otworzyło, to jadę drogami bocznymi, a nie żadną główną, także nic się nie dzieje. Trójeczka. Powolutku wyjeżdżamy na żółwiu. Zając. Także mniej więcej widzieliście, jak ta akcja wygląda. Tak jak mówiłem, traktujcie to jako wideo relację, nie jako poradnik. Przyjdzie komuś kiedyś robić coś podobnego, to chociaż będzie wiedział, jak się do tego zabrać. Także z mojej strony to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.